Witam Państwa. Nazywam się Robert Trzebuchowski. Moją pasją jest duchowość. To wideo, które teraz y, y, nakręcam, y, dotyczy tej kwestii duchowości. Y, na początek chciałbym powiedzieć, że nie czuję się kompetentny, aby uczyć o duchowości, y, ponieważ nie mam takiej wiedzy, y, ale czuję się kompetentny na tyle, aby ocenić, czy dokonać, <clears throat> dokonać jakiejś analizy innych osób, które tą duchowością się zajmują, tak? Ponieważ ta duchowość to moja pasja i mam obszerną wiedzę na ten temat, ale tak jak mówię, bardziej uważam się za, za coś w rodzaju krytyka duchowego, tak? Który jest w stanie mm, ocenić poszczególnych mistrzów duchowych, ich nauki. Yy, może ocenić to jest złe określenie, ale dokonać pewnej syntezy, analizy, tak? Yy, tematem dzisiejszego wideo jest yy, yy, kto inkarnuje w Korei Północnej. <clears throat> To pytanie jakby dotyczy nauki Christiny von Dreien. Christina von Dreien, jeżeli ktoś nie wie, kto to jest, tak tylko w kilku słowach powiem, to jest Szwajcarka, mistyczka, nauczycielka duchowa, która już w wieku ośmiu lat przejawiała bardzo dziwne skłonności, mówiła, rozmawiała o fizyce kwantowej ze swoją mamą. Dlaczego ja kładę to pytanie w kontekście jej właśnie? Dlatego, że ona, podobnie jak duża część osób, które uczą duchowości, uważa, że człowiek, który ma duszę, inkarnuje w ten sposób, że ta dusza przed narodzinami wybiera sobie miejsce urodzenia, wybiera sobie rodziców, wybiera sobie warunki, w jakich chce funkcjonować, tak? W jakich chce żyć. Tak twierdzi ta Christina von Dreien.
Tak twierdzi duża część yy, nauczycieli duchowych, zarówno w Polsce, jak i w Czechach, ponieważ znam masę yy, wybitnych takich osób, które zajmują się duchowością, których bardzo szanuję w Czechach, tak? No, słucham wykładów tych czeskich nauczycieli. I właśnie większość z nich uważa właśnie to, że ta dusza wybiera sobie to miejsce urodzenia oraz warunki jeszcze przed narodzinami, tak? Rodzi się zatem pytanie, jeśli tak jest w rzeczywistości, jeśli jest to prawdą, a czy jest to całkowicie prawdą, pozostaje to kwestią otwartą, tak? Każdy widz musi sobie odpowiedzieć na to pytanie sam. Ale jeśli jest to prawda, to bardzo mnie interesuje kwestia tego, kto w takim razie, jaka dusza świadomie wybiera yy, narodziny w Korei Północnej, gdzie panuje taka tragedia, tak? Gdzie, gdzie może trafić do obozu koncentracyjnego, cierpieć głód, tortury. Yy, jeśli robi to dusza świadomie, to tak naprawdę czemu ma to służyć? Nauce? Jaka to nauka? Dla mnie to jest yy, kompletny bezsens. Kompletna bzdura. Yy, jest taka scena, nie wiem, czy Państwo znacie tą pozycję, Michael Newton, Wędrówka dusz. Yy, on napisał trylogię o reinkarnacji. Amerykański hipnoterapeuta Michael Newton. I w jednej ze swych książek był taki fragment o y, mężczyźnie, który za życia wyrządzał cierpienie innym i później po śmierci y, zdecydował się, aby zainkarnować w ciele kobiety w Ameryce Południowej, gdzie po prostu kobiety w miejscu, gdzie kobiety były bardzo źle traktowane, gwałcone, no, cierpiały, tak? I miał po prostu świadomie przeżyć te cierpienia. Niejako jakby, aby zadośćuczynić to, to swoje wcześniejsze życie, tak? Dla mnie to jest kompletny bezsens. Powiem Państwu, dla mnie to jest kompletny, kompletny bezsens.
Kompletna bzdura, którą można obalić w ten sposób, że ten, który posłał go do tej Ameryki Północnej jako kobietę, która ma zaznać tych, tych cierpień, jest większym bandytą niż on, który, który podczas swojego życia zadawał innym cierpienia, tak? No bo on nakręca to cierpienie, powoduje, że, że, że to cierpienie po prostu krąży na planecie Ziemia. Jest to kompletnie bez sensu. Ale może nie mam racji, może czegoś nie wiem, yy, może po prostu yy, podchodzę do tego infantylnie. Yy, Chciałbym, jeśli ktoś w ogóle zobaczy to wideo, a zna się na duchowości lepiej niż ja, dodał jakiś komentarz, yy, który mógłby tą kwestię wytłumaczyć, tak? Yy, Ciekawi mnie, co Państwo na ten temat sądzą. Teraz jeszcze chciałbym wrócić do tej Christiny von Dreien i ocenić ją jako nauczycielkę duchową. <clears throat> Rozpocznę na moim kanale taki cykl dotyczący tych nauczycieli duchowych oraz moją opinię na temat tego, jaki poziom oni reprezentują. Postanowiłem to zrobić, ponieważ o ile, tak jak powiedziałem, nie mam kompetencji takich, aby uczyć kogoś duchowości, aby wyznaczać jakieś teorie o duchowości. Nie uważam, żebym miał takie kompetencje. Natomiast w pełni uważam się za osobę kompetentną, która jest w stanie ocenić na zasadzie krytyka duchowego, czy nauki danej osoby mają w ogóle jakąś wartość, czy nie. Czy po prostu to jest stek bzdur, bo na tym planie duchowym, zarówno w Czechach, jak i w Polsce, jest bardzo duża ilość zwykłych oszustów, tak powiedzmy sobie, szarlatanów, yy, którzy po prostu wykorzystują duchowość w celach biznesowych, yy, kłamią i, i to dla mnie jest bardzo, bardzo czytelne. Yy, W przypadku niektórych osób jest to bardzo widoczne, tak? Podam Państwu przykład. W Czechach jest taka pani, która uczy o duchowości, o reinkarnacji. Nie będę podawał jej nazwiska. W każdym razie ona na tym swoim programie przekonywała, że w sierpniu istoty światła mają wykonać jakiś błysk na ziemi. Błysk polegający na tym, że ludzie będą mieli wybór. Albo zostaną po prostu na ziemi w tym swoim dotychczasowym życiu, albo udadzą się do swoich grup dusz. Tak pokrótce ona, ona o tym uczyła, że będzie ten błysk w sierpniu. Oczywiście żadnego błysku nie było. Ona ma sporo wyświetleń jak na Czechy, bo około dziesięć do piętnastu tysięcy przy każdym filmie. I zastanawiam się, jak ktoś może być idiotą skończonym, aby wierzyć takiej osobie, która jest ewidentnie oszustką, bo żadnego błysku nie ma. Ona twierdzi, że rozmawia, że ma channeling z jakąś tam e, istotą światła. Tylko, proszę Państwa, bardzo łatwo takich y, oszustów, którzy twierdzą, że rozmawiają z jakimiś kosmitami albo y, istotami duchowymi, odkryć, ponieważ te bzdury, które ona mówi, mówi o tej Czesce, to są tak ogólne rzeczy, tam nie ma żadnych konkretów, tak? O co mi chodzi konkrety? Chodzi o to, że taka osoba, która twierdzi, że rozmawia z jakimiś istotami duchowymi, jeśli poda się jej jakieś konkretne pytanie z dziedziny fizyki, astronomii, czy jakiś konkret, aby po prostu się dowiedziała, no bo skoro rozmawia z istotami o milion bardziej rozwiniętymi, a o, na, na innym stopniu cywilizacji, tak, no to one powinny mieć tą wiedzę. To oczywiście taka osoba nie poda żadnej takiej informacji. Zamiast tego opowiada jakieś bzdury, jakieś po prostu głupoty, yy, yy, fałszywe po prostu rzeczy, tak jak ta Czeszka, tak? I yy, z duchowego punktu widzenia nie wolno nikogo atakować, bo to jest złe, nie wolno, po prostu nie wolno. Ale powiem Państwu, że mnie to denerwuje, bo człowiek, który nie zna się na duchowości, a powiedzmy zaczyna tą, tą, się interesować tą duchowością, trafia na taką Czeszkę i wchodzi w takie bagno naprawdę nieprawdy i, i po prostu kłamstwa, tak? No dobrze, a wróćmy do teraz do tej Christiny. Jak ja ją oceniam? Powiem Państwu, że moja ocena Christiny von Dreien jest dobra. Yy, oprócz tej kwestii właśnie, którą yy, poruszyłem na, na początku, czyli kto reinkarnuje w Korei Północnej, na co ta Christina nie odpowiedziała mi, yy, nie wiem, czy, czy znałaby odpowiedź. Yy, Christinę von Dreien oceniam bardzo dobrze, ponieważ ona wskazuje, że siła duchowa człowieka jest w każdym z nas, to znaczy w jego wnętrzu, że człowiek powinien się skupić na wnętrzu swoim i, tak, i tam odnajdzie tego Boga, tą siłę duchową, a to zgadza się z moją wiedzą, z moją analizą, jeśli chodzi o innych, inne źródła, tak? Czyli tym Christina von Dreien mi się podoba.
To nie jest tak, jak twierdzą niektórzy, że ona tworzy jakąś sektę. Ona nie tworzy żadnej sekty. Ona mówi tylko, że jesteśmy istotami światła, mówi, że człowiek powinien we wnętrzu skłonić się do wnętrza, że ma tą siłę, tak? Nie mówi tak jak ta Czeszka, że jedni są lepsi, drudzy są gorsi, inni yy, pójdą po prostu, yy, jedni są skazani tylko na reinkarnację na ziemi, a inni to takie lepsze istoty światła. Ta czeska, Czeszka to różnicuje, tak? Albo taka inna duchowa yy, nauczycielka Ashayana Dean. Nie wiem, czy dobrze, yy, kilka filmów o niej yy, słyszałem, ale wiem, że jest to, yy, jest to złe źródło informacji i, i błędne, ponieważ ona też różnicuje. Ona podaje jakieś warunki, że, że jeśli się ich nie spełni, no to, yy, <clears throat> to po prostu człowiek jest skazany w tym życiu duchowym, w tym swoim rozwoju na porażkę. A to jest kłamstwo. To tyle w tym krótkim wideo, w tym krótkim filmie. Ciekawi mnie, jeśli ktoś w ogóle zobaczył ten film, czy ma jakieś spostrzeżenia, czy mógłby napisać jakiś sensowny komentarz, kto według niego inkarnuje w Korei Północnej, jeśli prawdą jest, tak jak mówi duża część tych nauczycieli duchowych, że dusza sobie wybiera te miejsce oraz warunki narodzenia, tak? Napiszcie proszę jakieś komentarze. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Dziękuję.